Chcemy prosić, aby Bóg otworzył umysły i serca tych, którzy dzisiaj tworzą tę totalną dyktaturę, która zamyka usta prawdzie i polskim katolikom. Chcemy prosić, aby ustawa, ta hańbiąca cenzura, która była w minionym wieku, w minionych latach, co jest kompromitacją dla tych, którzy sterują losami narodu, aby nie zamykali ust. Chcemy prosić dzisiaj, aby Radio Maryja, Telewizja Trwam ogarnęła wszystkie kontynenty swoją posługą i swoją ewangelizacją, co jest zasadą i powołaniem Kościoła i wszystkich katolików. I chcemy to uczynić dzisiaj przedstawieństwo Maryi Matki Najświętszej, naszej Pani Jasnogórskiej, zwycięskiej Królowej. I prosimy, Maryjo, zwyciężyłaś i zwyciężaj. Maryjo Jasnogórska, Pani Kodeńska, Pani Leśniańska, wypraszaj łaski potrzebne i przybądź nam z pomocy, aby wyrwać nas z potężnych rąk nieprzyjaciół mocy. Maryjo, prowadź Radio Maryja, Telewizję Trwam i nas wszystkich do zwycięstwa prawdy, miłości, prawa i sprawiedliwości. Mszę świętą ofiarujemy w tych ważnych intencjach, o których mówił ksiądz dziekan i które tutaj przynosimy w naszych sercach, broniąc i modląc się za Radio Maryja i Telewizję Trwam. Uznajemy przed Bogiem.
Kapłani, drodzy w Chrystusie Panu, bracia i siostry, zbieramy się dzisiaj w tej świątyni poświęconej Matce Bożej w jej dzień, w sobotę. Zbieramy się z różnych parafii, z różnych miasteczek naszego Podlasia i wiosek. Zbieramy się, aby się modlić i aby wyrazić nasze przekonania i nasze pragnienia. O co nam chodzi? Co jest wspólnym mianownikiem naszego tutaj zgromadzenia, naszej modlitwy?
Można byłoby różnych słów używać, ale chyba jest jedno najważniejsze. To, czego dzisiaj pragniemy, czego nam dzisiaj brakuje, to prawda. Jest w nas głód prawdy. Pragniemy prawdy. Gromadzimy się tutaj w imię obrony prawdy. Moi drodzy, tu już nie chodzi tylko o Radio Maryja i telewizję Trwam, o to wielkie dzieło, które prowadzą ojcowie redemptoryści w naszej ojczyźnie i na świecie. Tu chodzi o prawdę szeroko pojętą, bo czujemy, że dzisiaj żyjemy w świecie zmanipulowanym, a brak prawdy człowieka zniewala, a człowiek pragnie żyć w wolności. Pragniemy prawdy, dlatego tutaj się gromadzimy. Wcale nie muszą być wszyscy zwolennikami telewizji Trwam i Radia Maryja, bo nieraz słyszę wypowiedzi, wywiady z tymi, którzy biorą udział w tych manifestacjach, a jest ich tak dużo w naszej ojczyźnie, w wielu miastach. To jest jakiś fenomen naszych czasów. I ci ludzie mówią w wywiadach, ja mam takie czy inne poglądy, ale przybywam na te manifestacje, bo ja chcę prawdy. Moi drodzy, sięgamy tutaj aż czasów Jezusa, bo można byłoby analizować całą historię, historię zbawienia, jak Bóg poprzez prawdę po grzechu pierworodnym stopniowo wyzwalał człowieka z niewoli. Skąd wziął się grzech na świecie? Przez to, że diabeł okłamał człowieka. Okłamał. Powiedział, że jak się nie posłuchasz Boga, to sam będziesz tak jak Bóg decydował o wszystkim. Diabeł jest ojcem kłamstwa. To była klasyczna manipulacja. Przeanalizujmy sobie kiedyś te dwa pierwsze rozdziały Księgi Rodzaju. A na ten temat jest też dużo i komentarzy biblijnych, i wyjaśnień, żeby to dobrze zrozumieć. Moi drodzy, to tam, aż w raju, jest źródło, początek tego, co dzieje się także i dzisiaj. Tam jest przyczyna, ta pierwotna przyczyna naszego dzisiaj tutaj zgromadzenia, że człowiek zaczął kłamać. Okłamał samego siebie, bo przecież Boga nie okłamie, bo Bóg wszystko widzi, wszystko słyszy. Wraz z kłamstwem na świat przyszła nienawiść, wyzysk człowieka przez człowieka, ucisk, a także morderstwa i wojny. Brak prawdy jest przyczyną wszelkiego innego grzechu.
I tak cała historia ludzkości to nieustanna walka prawdy z kłamstwem i odwrotnie, dobra ze złem, miłości z nienawiścią. I tak było w czasach Jezusa. I właśnie w tym momencie szczytowym, gdy trzeba było zadecydować, co zrobić z Jezusem, pada właśnie to wiekopomne stwierdzenie, które daje nam do myślenia z ust Piłata. Cóż to jest prawda? Jezus poszedł na krzyż w wyniku manipulacji, w wyniku kłamstwa. Oskarżano go, że chce władzę w narodzie przejąć. Oskarżano go o to, że podburza ludzi, że ich wyzyskuje. Zdezorientowany Piłat pyta, cóż to jest prawda. Pyta dlatego, że sam był człowiekiem zakłamanym. Umył ręce, wybrał fałsz. Był przekonany o niewinności Jezusa, a jednak posłał go na krzyż. Moi drodzy, zawsze władza, która nie jest w porządku, która posługuje się kłamstwem, likwiduje tych, którzy mówią prawdę. Zawsze. Tak było w czasach Jezusa. Święty Jan Chrzciciel dlaczego zginął? Dlatego, że królowi Herodowi powiedział prawdę o jego niemoralnym życiu. To królowi się nie podobało. Manipulacja ze strony jego kochanki, ścięta głowa, leje się krew niewinnego człowieka. Można byłoby iść dalej przez historię. Nasz patron Polski, biskup Stanisław ze Szczepanowa, przywódca duchowy naszej ojczyzny u zarania jej dziejów, oddał życie za prawdę. Zabity z rozkazu, a może nawet własną ręką króla Bolesława Śmiałego w roku 1079, bo władzy nie podoba się zawsze ten, kto mówi prawdę i chce zniszczyć głosiciela prawdy. I moi drodzy, i tak jest w tych czasach nowożytnych i w czasach prawie współczesnych i współczesnych. Wielkie systemy totalitarne, które doprowadziły do zagłady milionów ludzi, posługiwały się zawsze kłamstwem, półprawdą, przemilczaniem prawdy, manipulacją, specyficzną socjotechniką, inżynierią społeczną. Dzisiaj jest na ten temat wiele publikacji. Dzisiaj możemy już wiedzieć, jakie są sposoby manipulacji człowiekiem, zmiany pojęć klasycznych, zmiany nastawienia ludzi do prawdy, jak można człowiekiem manipulować.
Komunizm. Lenin mówił wyraźnie na zebraniach Kominternu, że trzeba kłamać, że trzeba ogarnąć masy, wpływać na ich umysły. My mamy kreować rzeczywistość. Komunizm posługiwał się powszechnie kłamstwem. Powstała nawet specyficzna komunistyczna nowomowa. Dokładnie o tym wiemy. A dalej w czasie II wojny światowej mistrz propagandy, mistrz kłamstwa Goebbels, żeby ludzie szli na wojnę, żeby oddawali życie za Hitlera, za faszyzm, żeby mogli bez mrugnięcia okiem mordować miliony ludzi, gazując ich w komorach, w miejscach kaźni. Trzeba było tych ludzi zmanipulować. Trzeba było tych ludzi okłamać. I dzisiaj Goebbels jest tym negatywnym wzorem, szczytem zakłamania, manipulacji. I moi drodzy, patrzmy na naszą ojczyznę, która żyła przez tyle lat w zakłamaniu, w tym właśnie systemie komunistycznym. Mistrz propagandy Urban, żyjący do dzisiaj. Starsi może pamiętają jego słynne konferencje prasowe. Ja jako wtedy młody chłopak oglądałem to w telewizji, ale wiedziałem już, że on kłamie, bo mój ojciec świętej pamięci zawsze wychowywał mnie w prawdzie. Słuchaliśmy Radia Wolna Europa w domu i zawsze mi mówił, że masz mówić prawdę, nie wolno ci kłamać. Nawet jakbyś miał za to cierpieć, nie wolno kłamać. I oglądałem te konferencje prasowe Urbana i dziwiłem się, jak on tak w oczy może kłamać. Przecież on wie, że kłamie. Ci, którzy go słuchają, też wiedzą, że on kłamie. A on wie, że oni wiedzą, że on kłamie. I kłamie w żywe oczy. Łże jak pies. To była manipulacja. To były kłamstwa. I moi drodzy, ci, którzy głosili prawdę, byli zawsze niewygodni, bo człowiek prawdy musi cierpieć. Moi drodzy, trzeba to przyjąć, że do końca czasów, gdy ta walka dobra ze złem będzie istniała i prawdy z kłamstwem, głoszenie prawdy trzeba zawsze okupić cierpieniem. Wzorem dla nas jest Jezus Chrystus. Za głoszenie prawdy i miłości poszedł na krzyż. Ta walka jest tak straszna. Tu nie ma tolerancji. Nienawiść szatana do Boga jest tak wielka, że obrońcy, głosiciele prawdy muszą cierpieć, a nawet nieraz oddać własne życie.
Jan Paweł II przyczynił się do wyzwolenia milionów ludzi z okowów kłamstwa. Za to bardzo cierpiał. Znamy to dokładnie. Za co był ten zamach na Jana Pawła II? Co on złego zrobił ludziom? No właśnie, mówił prawdę. To wielu się nie podobało. Ksiądz Jerzy Popiełuszko, wyniesiony już na ołtarze, błogosławiony. Za co oddał życie? Dlaczego go zgładzono? Tak jak Jana Chrzciciela, bo upominał władzę, że źle postępuje, bo dawał ludziom nadzieję, bo po prostu mówił prawdę. Trzeba było mu zamknąć usta. To o to chodziło. To nie, że się tam gdzieś mieszał czy nie mieszał. Mówił prawdę. A ludzie garnęli się dziesiątkami tysięcy tam do kościoła świętego Stanisława na Żoliborzu w Warszawie, bo byli zgłodnieni prawdy, bo żyli pod okową cenzury, bo była manipulacja, bo było kłamstwo. Ludzie szli do źródła prawdy, tak jak do zdroju czystej, świeżej wody. Trzeba było cierpieć. I moi drodzy, dochodzimy do dzisiejszych czasów. To wielkie dzieło, jakim jest Radio Maryja, Telewizja Trwam, nasz dziennik, uczelnia katolicka, która właśnie kładzie nacisk na prawdę, bo to jest uczelnia, gdzie uczą młodych dziennikarzy, jak służyć prawdzie. Spotyka się z taką wielką nienawiścią. To nie, że się tam gdzieś miesza czy nie miesza. Moi drodzy, to nie o to chodzi. To wszystko jest wpisane w ten odwieczny nurt walki prawdy z kłamstwem, dobra ze złem. Kochani, tak trzeba to widzieć w duchu ewangelicznym, w duchu historii zbawienia i w duchu zbawienia, które ciągle się dokonuje, bo Jezus żyje i problem Jezusa jest ciągle aktualny. Ciągle aktualny. Ale jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, bramy piekielne nie przemogą. To jest dla nas nadzieja. Nie przemogą. Przyjdzie ostateczne zwycięstwo dobra i prawdy i miłości. Przyjdzie. Patrzymy na ojca Maksymiliana Kolbe i na jego wielkie dzieło. Moi drodzy, chyba nie będzie tutaj nadużycia, jeżeli porównam te dwa wielkie dzieła, to, które robili i nadal czynią ojcowie franciszkanie w Niepokalanowie i to, co czynią dla Kościoła i Ojczyzny dzisiaj ojcowie redemptoryści w Toruniu.
Przecież pamiętamy, ojciec Kolbe miał przeciwników, a nawet i w łonie Kościoła, powiedzmy to sobie szczerze, niektórzy pukali się w głowę, co on wyprawia. Chory zakonnik z jednym płucem, on chce świat porwać i oddać go Maryi. Popędzi gdzieś do Japonii i wydawać rycerza Niepokalanej. Coż on wyprawia? Sprowadził najlepsze maszyny w Europie drukarskie. Milionami drukował rycerza Niepokalanej książki, publikacje. W Niepokalanowie stworzył potężny ośrodek. W polu dosłownie. Nie było pieniędzy, więc posiadacz ziemski, widząc ten zapał ojca Maksymiliana, ofiarował mu kilkanaście hektarów ziemi. Ofiarował, bo wiedział, że to jest Boży człowiek, że powstanie wielkie dzieło. I ojciec Kolbe miał plany, żeby było tam i lotnisko, żeby była tam radiostacja. Wiedział, że przed wojną były już plany tworzenia telewizji, więc już snuł plany i dowiadywał się i czytał na ten temat i rozmawiał, żeby w Niepokalanowie utworzyć katolicką telewizję już przed wojną. I za to musiał cierpieć. Ale moi drodzy, to dzieło nie zginęło. Bo prawda ma to do siebie, że z jednej strony, w jednym miejscu zniszczona, stłamszona, odradza się w drugim, bo bramy piekielne nie przemogą. I dzisiaj Bóg wybrał na to miejsce głoszenia prawdy Toruń, żeby stamtąd ta prawda się rozchodziła na cały świat, żeby ludzie mogli być wolni, żeby ludzie mogli, znając prawdę o sobie, o Bogu, o świecie, o społeczeństwie, żeby mogli czuć własną godność i wartość. I dlatego, moi drodzy, ja osobiście porównuję te dwa dzieła, ojca Maksymiliana Kolbe i dzieło ojców Franciszkanów w Niepokalanowie przed wojną i po wojnie, i dzieło ojca Tadeusza Rydzyka i ojców redemptorystów w Toruniu. I moi drodzy, może nawet historia oceni w przyszłości, może nas już nie będzie na tym świecie, a historia oceni, że te wielkie dzieła przyczyniły się do utrzymania ducha polskiego narodu.
Że idzie to bardzo trudno, bo ten nasz naród katolicki został poddany bardzo silnej presji ateizacji, liberalizacji życia społecznego, życia duchowego. To jest bardzo silna presja. Decydentom światowym nie podoba się katolicka Polska. Robią wszystko, żeby ta Polska przestała być katolicka. Moi drodzy, to o to tutaj chodzi. Cóż to jest dać miejsce na multiplexie? Przecież z tego mają korzyść. To nie o to chodzi. Oni tego miejsca nie dadzą. Oni nawet by dopłacili miliardy euro, żeby tylko zniszczyć prawdę w Polsce, zniszczyć ducha katolickiego. Oni by jeszcze do tego dopłacili. Więc, moi drodzy, o to tutaj idzie. I trzeba być tego w pełni świadomym i zawsze stawać w obronie prawdy. I moi drodzy, dzisiaj my tutaj obecni powinniśmy chyba sobie postanowić, żeby nie tylko bronić telewizji Trwam, Radia Maryja, ale żeby samemu być człowiekiem prawdy. Bo jeżeli my dzisiaj będziemy tutaj w kościele się modlić, a potem manifestować, a sami będziemy zakłamani, sami nie będziemy żyć w prawdzie, to na nic to wszystko. To my tylko przyłożymy ręki do tej manipulacji, która dzisiaj się dokonuje. Być człowiekiem prawdy, być człowiekiem sumienia. O to zawsze prosił nas nasz wielki rodak Jan Paweł II. Moi drodzy, trzeba, żeby każdy z nas, będąc dzisiaj na tej uroczystości, postanowił sobie: nigdy nie będę kłamał. Dotyczy to nas wszystkich, i kapłanów, i polityków tutaj obecnych, bo moi drodzy, dzisiaj to jest ta dziedzina tak bardzo ważna, którą trzeba oczyścić. Bo trzeba przywrócić słowu polityka jego pierwotne znaczenie. Bo jest to, jak wiemy, słowo pochodzące z języka greckiego i oznacza troskę o dom, troskę o ojczyznę. Polityka to wielkie słowo, bo jest to słowo, które ma skłaniać człowieka do służby drugiemu. A dzisiaj powszechnie się mówi, że polityka jest brudna, więc trzeba, żebyśmy wszyscy, i ci będący na górze u władz, i wszyscy będący na dole, zwykli ludzie, obywatele ojczyzny, żebyśmy wszyscy byli ludźmi prawdy, żebyśmy służyli ojczyźnie. To jest ta polityka pisana z dużej litery, to wielkie słowo, które nas skłania do służby. Nie do wynoszenia się nad innych, ale do służby.
Dlatego, moi drodzy, bądźmy ludźmi prawdy. Żyjmy w prawdzie także w naszych środowiskach, tam gdzie żyjemy, w domu rodzinnym, żeby nigdy mąż nie okłamywał żony, żona męża, żeby rodzice nie okłamywali dzieci, dzieci rodziców. Żyjmy w prawdzie. Bo, moi drodzy, zdarza się, że człowiek, i to niby katolik, pisze lewe zaświadczenie do szkoły dla dziecka, bo dziecku się nie chce iść do szkoły, to mama mówi, a to ja ci napiszę, że jesteś chory.
Przedstawiciele Niezależnego Związku Zawodowego Solidarność Oddziału Biała Podlaska zapalą znicze.
Przecież to jest kłamstwo. Dziecko zbroi coś w szkole, nauczycielka mówi, że źle postąpiło, to rodzic mówi, nie, to niemożliwe. Mój syn jest wspaniały, córka to Miss Polonia, jak ona może palić papierosy czy brać narkotyki? To niemożliwe. Ludzie żyją w zakłamaniu. Sąsiad sąsiadowi coś powie, że prosta rzecz, że gdzieś tam krowa weszła w szkodę, czy dziecko jabłek narwało u niego w sadzie. Drobne rzeczy. To, moi drodzy, człowiek nie przyjmie prawdy, tylko z pazurami do drugiego. Oczy by wydrapał. Brak człowiekowi pokory. I moi drodzy, i to, że nieraz właśnie zwykli ludzie żyją w kłamstwie, w kombinatorstwie, oszukują i przy handlu, i przy podatkach, i przy wielu różnych rzeczach. To się przekłada na życie społeczne, bo człowiek, który ma zaciemniony obraz rzeczywistości i mówi, że dla doraźnej korzyści można kłamać, to on łatwo zostanie zmanipulowany i nawet potem przy wyborach dopuści do władzy kłamców i oszustów, bo sam nie żyje w prawdzie. I moi drodzy, żeby w Polsce było dobrze, żeby było zwycięstwo prawdy i miłości, trzeba zacząć od samego siebie. I dlatego dobrze, że tu zgromadziliśmy się dzisiaj, że bronimy tych wielkich wartości, że podnosimy głos. Ale trzeba też przy tej okazji wejść w głąb własnego serca i postanowić sobie i modlić się: Boże, daj, żebym nigdy nie kłamał. Uczyń ze mnie swego człowieka, swoje narzędzie głoszenia prawdy. Uczyń mnie apostołem prawdy. A wiem, że przyczynię się do zwycięstwa, ostatecznego zwycięstwa prawdy, jakim jest Jezus Chrystus. Amen.
Musicie mieć w sobie coś z orłów, musicie ducha hartować i wznosić, aby móc jak orły przebić się przez wszystkie dziejów przełomy, wichry i burze, nie dając się spętać żadną niewolą. Módlmy się za naszą ojczyznę, byśmy nie zatracili tego, co przez wieki w pracy i trudzie, w żywej wierze i nadziei kładzione były w tę polską ziemię, a przyszłe pokolenie dzieci i młodzieży naszej ojczyzny nie uległo demoralizacji, by czerpali doświadczenia z przeszłości i rozsądnie patrzyli w przyszłość. Ciebie prosimy.
Stop dyskryminacji polskich katolików Kościoła w Polsce. Wczoraj w Bykowni prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, przemawiając, powiedział: choćby było wszystko ukryte, Bóg to widzi. Niech te słowa nie będą tylko pustym sloganem, ale niech dotrą do Krajowej Rady Telewizji, Radia i Telewizji. Niech dotrą te słowa do wszystkich parlamentarzystów, do wszystkich rządzących, bo Bóg to widzi, co się dzieje na polskiej ziemi, co się dzieje z mediami wolnymi, polskimi, katolickimi, które głoszą Ewangelię, prawdę Chrystusa, które prowadzą do zwycięstwa naród przez Kościół. I dlatego dyskusja na temat telewizji Trwam powinna być zakończona, bo największy autorytet całej epoki, jakim jest błogosławiony Jan Paweł II, mówi do nas wszystkich: dziękuję Bogu, że w Polsce jest radio, które nazywa się Radio Maryja. I dlatego mądrzy tego świata nie powinni dyskutować z tym, który jest wielkim, największym z Polaków, który jest największym autorytetem, który jest błogosławionym i świętym. Wszystkim szczęść Boże.